Witam kolegów hodowców, koleżanki, sympatyków mojego kanału. Czas na podsumowanie lotu dzisiejszych zmagań. Pierwszy lot konkursowy z miejscowości Brzeg, 135 km. Lot był trudny, ciężki, bardzo wymagający. Także gołąbki się napracowały. Wbrew pozorom wcale to nie wyglądało jak 130 kilometrów. A tu jest zwyciężczyni. A, uciekła. Uciekła mi. I jej cela, żeby nie było nic, że o, tak wygląda jej cela. Tu siedzi zwyciężczyni z lotu. To dla tych, którzy nie lubią kałów, tak u mnie obecnie wygląda w gołębniku. Więc można pierwszy konkurs zobaczyć na stronie oddziału Strumień. Także <clears throat> mimo zaskoczenia sezonem udało się, no bo to szczęście, udało się tu. Choć samiczka zrobiła trzeci pierwszy konkurs w życiu, także. W jaki sposób przygotowywałem gołębie do lotu, to zapraszam. A, ta się biła, zapomniałem ją wypuścić. No, z rodziną też było trzeba trochę czasu spędzić, pogrillować. No, wszystkie cele u mnie tak wyglądają. O. Co chciałem powiedzieć, ta była trzecia na oddział. Z otwarciem celi jest problem. No i w ogóle nie otwierałem. Ta była trzecia, to jest córka szaleńca. Trzecia na oddział. Co się tam dzieje w ogóle? Nie wiem, co one tu wyprawiają. Nie było mnie tu cały dzień. Trzeba chyba by się nimi teraz na wieczór zająć. Ta była trzecia. I drugi był czarny, może do niego pójdziemy. Chciałem powiedzieć jeszcze, że zapraszam na kanał firmy TJW. Tam będzie filmik, akurat tak się złożyło, na temat tego, jak stosuję środki TJW, jakie stosuję preparaty, jak to wszystko wygląda, więc jutro chyba będzie premiera filmu na TJW. Tam opowiem, jak właśnie przygotowywałem gołębie do tego lotu, jakich środków, w ogóle do sezonu, co stosuję, jak to u mnie wygląda. Pójdziemy jeszcze zobaczyć drugie miejsce na oddział. Jak zrobi jeszcze jeden pierwszy konkurs, to jej posprzątam celę. To zasłuży na sprzątanie.
Jeszcze musi zapracować na to. A tu wam pokażę, tu mieszka i przebywa gołąbek, który zdobył drugi konkurs na oddział. Tutaj czarny. Tu jeszcze jedzenie leży. Gdzie on jest w ogóle? Gdzie on siedzi? Czy cela zamkła, czy co nie? Gdzie jest czarny? Gdzie on uciekł? Powinien tu gdzieś siedzieć. Tu cię mam? Nie, cię nie ma. O, tu jest czarny. Tu jest czarny, on zdobył. Nie, to nie jest on. A gdzie jest tamten? O, tak, tu jest u mnie w gołębniku. No musi być, bo zrobił konkurs, to gdzieś musi być. A, tu jest. <clears throat> Tu jest czarny. Tam się schował. Zmienił sobie cele. Tu jest czarny. No i on wygrał. Wygrał. Zdobył drugi konkurs. Zdobył drugi konkurs na oddział za samiczką od Adama Zenkę, która zdobyła pierwszy konkurs. Trzy pierwsze gołębie na oddział na pierwszym locie. To jest z pozdrowieniami dla hejterów mojego kanału i warunków w moim gołębniku. Widocznie dał radę, mimo że ja mu przeszkadzam. Mimo że ja mu przeszkadzam. O. Ja mam suchą ściółkę taką. O. Jest dno, tu jest podłoga, a tu jest sucha ściółka. Nie ruszać. Także tak to u mnie tutaj wygląda. Krzysztof Trzaskalik, oddział Strumień. Lista już jest w internecie na stronie oddziału Strumień. PZHGP 028. Ciekawe, jak na szybkości wyszedł ten gołąbek ze wspólnego startu kabinowego, bo startował jeszcze oddział Skoczów 0,27, więc można porównać prędkości i ciekaw jestem, jak to wypadło.
Także no, taki sezon, początek sezonu bardzo trudny, bardzo wymagający. Gołąbki, bo tam jedni byli na żywo, telefon się rozładował i przestała się robić relacja. Potem zaczęły się trochę zlatywać te gołąbki. Do zegarów była prawie setka, 113 wysłałem, 20 brakowało. No i coś tam chyba jeszcze, mam nadzieję, doklepało. Lot ciężki, wymagający, selektywny. Także pozdrawiam Was. Dość nagrywania, trzeba się zająć tutaj gołębiami, nakarmić je, dać wody. I zapraszam jeśli chodzi o filmik właśnie na TJW. Tam będzie przedstawione ten tydzień, znaczy w ogóle całe postępowanie, jak wychowuję młode. Także cała procedura, jak to u mnie wygląda. Pozdrawiam. Dobrylot, do usłyszenia.